15. Mam tu zaznaczone, że bez matki zasilić. Zasilałem 4 dni temu. Tylko pytanie, czy nie było matki faktycznie, czy matka była, ale może jeszcze jaj nie niosła, czy coś. Przyglądamy się, bo po 4 dniach to może się wiele wydarzyć, nie? W takim odkładzie, gdzie matka jest w takim okresie, kiedy powinna zacząć chyba czerwić, nie? Kurde, że ja wziąłem, nie notowałem tego dobrze, kiedy odkład, kiedy tam matka była, zasklepiony matecznik czy coś, kurde, nic ja nie wiem. Na oko. Wszystko. Pszczoła jest. Może się wygryza to, co ostatnio dołożyłem. Zobaczymy. Ramka osłonowa. Ciężka. O, taka. Mają pierzgę. Mają miodu. Okej. W ostateczności wiecie, jeśli mi tutaj wyjdzie, że jedna nie ma matki, druga ma matkę, to już nie ma co kombinować, ja mogę je złączyć i jeszcze mieć na drugą część lata rodzinę taką, co może nie przyniesie mi jakoś, chociaż nigdy nie wiadomo, czy by nie przyniosło mi miodu jakiegoś, parę kilo, ale ona byłaby w stanie odbudować trochę ramek, zakarmić się trochę na zimę. No tutaj ramka odbudowana. Troszeczkę miodku sobie naniosły, troszeczkę pierzgi. Jakieś komóreczki i młoda pszczółka sobie spaceruje haca, nie? Ta strona. O, tutaj lepiej odbudowana. Trzeba by było zamienić strony. Komórki są trochę głębsze, więc dla matuli byłoby lepiej z tej strony zacząć czerwić, mi się wydaje. Ale i tu dobrze. Dobra, tam już nie kombinuj, tutaj więcej pszczół siedzi, więc może im pasuje, nie? Mają czas. O. Kolejna rameczka, już tutaj więcej pszczoły. Nie wiem, tutaj może było tym zasilone tą ramką. Zobaczmy, co jest na niej. Ciężka, tak, jest czerw zasklepiony. Larwy jest trochę. Nie widać, żeby mateczniki ciągnęły, więc tu matka także powinna być. Bo jak taką ramkę dasz, gdzie są larwy, to one powinny od razu zasuwać I mateczniki ciągnąć jak głupie, nie? Nie widzę matki. Okej. Pszczoła również spokojna. Tutaj w takich rodzinach można spokojnie, o takiej porze, jak jest wszystko ok, to można bez żadnych tam ciuchów, no ale wiadomo, siatkę na gębie zawsze wypada mieć. O, tutaj coś widzę pociągnięte, ale bez jajek, nie? Wyszlifowane komórki, ale jajek nie widzę. Na takich ciemnych ciężko dostrzec. O, i tutaj jakiś taki matecznik, tutaj. Więc tutaj jakby one nie miały matki i zaczęły znowu coś ciągnąć, nie? Bez sensu, bo już jajek nie miały ani nic. Więc też powinna się pojawić trutówka. Czyli pszczoła dobrze karmiona, odkarmiona, zwykła robotnica, z której to sobie chcą zrobić matkę, ale to już jest bez sensu działanie, ponieważ taka pszczoła nie odbędzie lotu godowego, nie będzie zapłodniona, więc zacznie składać jaja niezapłodnione i taka rodzina strutowieje i po prostu jest skazana na śmierć, więc najprościej, jeśli nie podasz matki, najprościej taką rodzinę wziąć, wytrzepać gdzieś w pasiece na trawę, ul ten zabrać albo zatkać, żeby pszczoły nie mogły wrócić. I robotnice oczywiście wcześniej odymić trzeba by było, żeby nabrały dobrze w wola dużo miodu. I robotnice po prostu polecą i wejdą do uli czy sąsiednich, no na pasiece się rozlecą po prostu, nie? Do innych uli i będą wpuszczone, a trutnie nie. Trutówki, te pszczoły trutowe, strutowiałe. Nie ma jajek, na larwie nic nie pociągnęły, więc kolejna bezsensowna sytuacja, nie? Nie ma matki, więc albo mam pecha konkretnego, że ja nie widzę tych matek, albo nie wiem, co tu kurde się dzieje, że nie ma jajek, pszczoła spokojna, nie ociągają mateczników ratunkowych. To co, one 10 dni, kurde, na lodzie godowym zabalowały.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No niestety. Nie wiem, co tu się dzieje. Najwyżej będziemy łączyć. Mam zapisane, że tu jakieś jajko się pojawiło w tym odkładzie, więc jakby może matka zaczęła czerwić, nie? Młoda pszczółka delikatnie ciągnie węzę. Mało tej pszczoły, tą węzę trzeba zabrać z boku. O! Ta, tu zaczęła czerwić jakaś matka. Bo już widzę więcej jajek. Jak wtedy znalazłem jedno, tak tutaj jest już tych jajek trochę podlewane. Tak więc matula gdzieś tutaj sobie działa.
Ciężko dostrzec. Tutaj też są jajka. No tak w miarę cała ramka, gdzie wolne miejsca zaczerwione. Tak więc ta rodzina się ruszyła. No nie widzę, żeby matkę namierzyć. Może po tamtej chodzi, tam też może czerwi na osłonowej, jak jest przygotowana. Ale trzeba delikatnie, bo to kurde nie wiadomo, gdzie jest matka i wtedy łatwo się pozbyć matki. Dobra, to już można zaznaczyć, że w tej rodzinie jest matka. O, i tą ramkę trzeba usunąć, żeby im ściaśnić, żeby ta pszczoła bardziej mogła ogrzeć, bo ta ramka odbudowana, węzy, ona może być za chwilę zaczerwiona, jeśli tylko pszczoła będzie tam, nie? Więc zaciaśnimy, a jak matka naczerwi, to wtedy znów poszerzymy, no. Wtedy powinno to troszeczkę przyspieszyć ten rozwój tej rodziny. O. A może one spokojne są te pszczoły, bo czują matkę, nie? Stąd to, o to, mimo że nie mają matki w tych dwurodzinnych, to nie budują mateczników, bo czują feromony, kurde, matki. Jak myślicie? Czy to może być takie zjawisko w dwurodzinnych ulach, gdzie tak blisko siebie sobie rodzinki mieszkają? W jednym matka się pojawiła, jest już, a w drugim na przykład nie wróciła z lotu godowego. A mimo to, jak dałem ramkę z czerwiem, z larwą, to nic nie odciągnęły. Nie ma jajek, nie ma matki, nie widziałem. I zachowanie no, wskazuje na to, że nie mają nastroju. Takie, znaczy bezmateczności nie czują, nie? Czy to może zaburzać to? Ciekawe. No nic, w każdym bądź razie w tym sezonie to się wyjaśni. Wiecie, to trzeba się uczyć, nie? <clears throat> To pyta nie błądzi. Dobra, te pszczoły tam wejdą. Żeby ich nie przygnieść teraz. No, powinny wrócić sobie tam. Po zapachu dojdą. No, ciężki temat z tymi mateczkami.